Cześć! W dzisiejszym odcinku poznacie OPPO A pięćdziesiąt dwa, czyli przedstawiciela średniej półki smartfonów do tysiąca złotych. Zaczynamy! OPPO A pięćdziesiąt dwa jest sporym smartfonem z sześcio i pół calowym ekranem. Obudowa została wykonana z przyjemnego w dotyku plastiku. Nie ma tu mowy o wodoodporności, ale telefon wykonany jest bardzo porządnie, bo mimo nacisku nic nie skrzypi ani się nie wygina. W zestawie mamy dołączone bardzo dobrej jakości silikonowe etui, które o dziwo nie psuje designu tego telefonu. A pięćdziesiąt dwa jest mniej poręczny od ostatnio recenzowanego przeze mnie modelu A dziewięćdziesiąt jeden. Waży sto dziewięćdziesiąt dwa gramy i to czuć w dłoni. Zwiększona waga jest przez bardzo dużą baterię. Wracamy jeszcze do obudowy. Górna krawędź jest pusta, dolna to gniazdo słuchawkowe mini jack, mikrofon, U S B typu C i dobrze grający głośnik. Prawa krawędź to wnęka na przycisk odblokowania, który służy jednocześnie za czytnik linii papilarnych. Od razu powiem, że jest to jeden z lepszych czytników umieszczonych na obudowie, z którymi miałem do czynienia. Odblokowanie jest błyskawiczne i diabelnie precyzyjne. Pojawił się nawet taki moment, w którym pomyślałem, to po co w takim razie robić te czytniki na ekranie? No ale idealnie nie jest, bo jeśli chcemy odblokować telefon za pomocą muśnięcia od boku, to poczujemy lekko nieprzyjemne krawędzie przycisku. Najlepiej więc naciskać lub muskać czytnik od góry. Lewa krawędź to charakterystyczne dla OPPO przyciski regulacji głośności, do których mamy dostęp po lekkiej żonglerce telefonem i tacka na dwie karty SIM z dodatkowym slotem na kartę microSD. Tył smartfona to wyspa z czterema obiektywami i diodą flash. Od frontu mamy głośnik do odtwarzania dźwięków i do rozmów, który podobnie jak ten dolny stoi na bardzo dobrym poziomie. Niżej mamy lekko wystający z obudowy ekran wykonany w technologii I P S o rozdzielczości Full H D plus. Standardowo takie ekrany charakteryzują się gorszym odwzorowaniem czerni od O L E D ów i AMOLEDów. Mamy też słabsze kąty widzenia, ale jakość obrazu i tak stoi na bardzo dobrym poziomie. Pod ręką mamy filtr światła niebieskiego oraz możliwość włączenia filtru czarno-białego, jeśli nasz wzrok wymaga dodatkowej ochrony. Jest też opcja ustawienia temperatury kolorów, ale nie podoba mi się to, że nie mamy od razu obrazka z ich podglądem. Procesor w tym modelu to Snapdragon sześćset sześćdziesiąt pięć, natomiast pamięć operacyjna to takie bardzo, bardzo zachowawcze cztery gigabajty ramu. No i moi drodzy, to czuć na co dzień. Telefon działa płynnie, ale wolałbym, żeby był odrobinę szybszy. Spadki mocy mamy na przykład przy grze Asphalt dziewięć, gdzie pojawia się lekkie klatkowanie. W mniej wymagających graficznie grach nie będziemy narzekać na jakość obrazu. Recenzowany model ma sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci wewnętrznej, ale na szczęście możemy ją rozbudować do dwustu pięćdziesięciu sześciu giga. Bateria ma pojemność prawie pięć tysięcy miliamperogodzin, A naładujemy ją do pełna w około półtorej godziny. Powiedziałem prawie, bo minimalna pojemność ogniw akumulatora w tym modelu to cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt miliamperogodzin, co oficjalnie przyznaje sam producent i brawa za uczciwość. Zanim jeszcze przejdziemy do oprogramowania, to warto wspomnieć o obecności dwuzakresowego Wi-Fi, Bluetooth pięć zero i modułu do płatności zbliżeniowych N F C. Na pokładzie A pięćdziesiąt dwa mamy Androida dziesięć, a dzięki temu możemy korzystać chociażby z ciemnego motywu interfejsu. Delikatnej zmianie uległ jej wygląd, interfejs wygląda teraz ładniej i schludniej i mamy większą możliwość konfiguracji urządzenia. Dla mnie najważniejszą zmianą oprócz ciemnego interfejsu była aplikacja aparatu, bo wreszcie można wygodnie zmieniać obiektywy, a najpotrzebniejsze tryby są tuż pod ręką. Czas na aparaty. Kamerka selfie to ośmiomegapikselowa matryca o świetle dwa zero. Posłuży nam nie tylko do zdjęć, ale i do błyskawicznego odblokowania ekranu nawet po zmroku. Zdjęcia, jakie wykonamy za pomocą tego obiektywu, są ładne, z dobrym odwzorowaniem barw i dynamiką, ale przy przybliżeniu zobaczymy lekki brak szczegółowości. Tryb odcięcia tła działa poprawnie, pod ręką mamy też od razu filtry kolorystyczne i całą paletę opcji upiększania naszej facjaty. Na tylnej wyspie od góry jest ośmiomegapikselowy obiektyw ultra szerokokątny o świetle dwa i dwa. Mimo dosyć niskiej szczegółowości zdjęć, podoba mi się to, że udaje się zachować bardzo ładną kolorystykę na zdjęciach, podobną do tej z głównego obiektywu. Mamy też minimalny efekt beczkowania. Zdjęcia najlepiej wychodzą za dnia, a przy gorszych warunkach oświetleniowych efekty będą już mniej zadowalające. Oczko niżej to właśnie główny obiektyw dwunastomegapikselowy ze światłem jeden osiem. W jego przypadku zdjęcia mają już lepszą szczegółowość, odwzorowanie kolorów jest bardzo dobre, podobnie jak dynamika i kontrast. Na bazie głównego obiektywu działa dwukrotne i pięciokrotne przybliżenie. Jest to tylko przybliżenie cyfrowe z wykorzystaniem interpolacji. O ile dwukrotne przybliżenie jeszcze jest w miarę ok jakościowo, to już pięciokrotne jest mało czytelne. Ostatnie dwa obiektywy na wyspie służą jedynie wsparciem przy wideo i zdjęciach portretowych. A propos tych ostatnich, wychodzą bardzo pozytywnie z precyzyjnym odcięciem tła, czyli efektem bokeh. Oppo A pięćdziesiąt dwa zdecydowanie nie jest smartfonem do fotografii nocnej. Abyśmy byli w miarę zadowoleni, potrzebne jest oświetlenie miejskie. Bez niego niewiele dostrzeżemy na zrobionej fotce. Film nakręcimy nawet w jakości cztery K, ale podobnie jak w przypadku niższych rozdzielczości, tylko w trzydziestu klatkach na sekundę. Mamy wsparcie cyfrowej stabilizacji, która może nie zniweluje wszystkich drgań, ale dobrze, że jest. Ok, to czas na podsumowanie i zaczynam od zalet. A są to bardzo niska cena, bo to smartfon do tysiąca złotych, a link do niego znajdziecie w opisie tego odcinka. Obecność Androida dziesięć, bardzo duża bateria, dobrze grające głośniki stereo, obecność dwuzakresowego Wi-Fi, N F C i Bluetooth pięć zero. Za minusy uznaję słabsza wydajność w bardziej wymagających grach, słabe zdjęcia nocne i brak wodoodporności.
Wybór pozostawiam Wam. Jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, to dajcie łapkę w górę, a jeżeli nie chcecie ominąć kolejnych, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Zapraszam Was także na moje sociale i widzimy się następnym razem. Cześć!